Ej, dziewczyny. Co Kornelia? Przedstawiamy się widzom, Aurora? No oczywiście, Kornelia. A co ty nie wiedziałaś, że mamy już powrót do YouTube'a? No oczywiście. No to dalej, przedstawiamy się, nie ma czasu. No okej. Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena, Fiona, Edyta. Ty, a w ogóle dzisiaj jest Wigilia, co dostałyście jeszcze pod choinkę? Ty myślisz, że dzisiaj jest Wigilia? Agata? Co Patrycja? Czy dzisiaj jest Wigilia? Nie wiem, możemy dzisiaj zrobić. Co ty na to, Patrycja? Myślisz, że to dobry pomysł, Agata? Ej, a co by na to, żeby dzisiaj zrobić Wigilię? No właśnie powiedziałam to samo z Patrycją, nie? Patrycja? No oczywiście, Agata. Ty, a w ogóle co dostaniemy pod choinkę? No właśnie, dziewczyny. W ogóle ja już myślałam o jakiejś innej rzeczy. Niby oczy. No właśnie, mów nam, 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 mów nam. Ale co ja mam niby mówić? Idziemy dzisiaj do Mercat zrobić Wigilię. Zgodzisz się? No kurna, no idiotko, nie mów, że się nie zgodzi. No dobra, Felina, zgadzam się z wami, ale w naszym domu też będą prezenty. Oj tam, oj tam, przecież Mikołaj, święty Mikołaj będzie wiedział, że tutaj jesteśmy u Mercat, co nie? No oczywiście. A w ogóle to po pierwsze, Felina, to w ogóle nie poszło się do Mercat? I w ogóle to... Wiesz co? Co niby Edyta, tylko nie mów, że znowu coś wymyśli. Ja? I ty uważasz, że ja coś wymyśliłam, tak? No to tak pogrywasz, tak pogrywasz. Mam nadzieję, że Mikołaj przyniósł coś do mnie ogromnego, lecz nie za dużo, nie za mało i to w sam raz. Fiona, a co dostaniesz pod choinkę? Bo ja myślę sobie o jakiejś tam jakiejś rzeczy, która powinna być taka mniejsza, ale nie taka duża, rozumiesz, że co? Co dostaniesz pod choinkę? Fiona, powiedz mi. Ja pod choinkę chciałabym dostać pluszaka. Pluszaka? Zwariowałaś? Czyś ty to do reszty odwaliło? Debilko. Przecież święty Mikołaj wie, że nie bawisz się już zabawkami, ani pluszakami, bo jesteś już... Ile masz lat? 14. No właśnie, 14. Ja też mam chyba 14 w sumie, bo jestem tu nowa, bo o któregoś tam miesiąca. Jestem już tam, jest dopiero grudzień. Za 8 dni nowy rok. Woo! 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 Ale zajebiście będzie nowy rok! A co by na to, żeby dzisiaj ten I dzisiaj iść do szkoły? Do szkoły? Zwariowałaś, kobieta? Przecież dzisiaj jest wolne, możemy robić co chcemy. Nawet możemy w sobotę, w niedzielę, w poniedziałki, wtorki, środy, czwartki. Już 2 stycznia wracamy do szkoły, co nie? To jest w ogóle bez sensu jak gówno, powiem wam. A czemu bez sensu? Właśnie. Ej, Agata, coś Aurorze odwaliło, nie? No oczywiście, Patrycja. W ogóle, po pierwsze, to ja bym nie chciała iść do szkoły. Marzyłabym, żeby cały dzień mieć wakacje. Wakacje? Kupi to przecież 2 stycznia, tak jak Kornelia mówiła, wracamy do szkoły. Czyż nie Laura? No oczywiście. No i widzicie, Laura ma rację. I kto tu jest tutaj mądry, ha? Nie mów, że ja, albo ty. Bo ty jesteś mniej mądrzejsza ode mnie. Co myślicie? No myślę, że to chyba dobry pomysł. A w ogóle ile nas jest? 10 jak widać, Felina, tak? No tak, a wcześniej było z nas 8. Jak to? Srak to! Żebyś wiedziała, to jeszcze nie było Edyty i ciebie. Znaczy ty ją dołączyłaś, ale już byłeś bardzo, bardzo... Wiesz co? No co? Że, jak tutaj dołączyłaś 2 lata temu, to wiesz co, wiesz kim byłaś? Kim? Byłaś bardzo, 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 ale to bardzo stara. Jak to? Srak to. Byłaś bardzo stara, wiesz? Ja stara? Przecież mam 14 lat. No tak, ale 2 lata temu dołączyłaś. Ale cię wtedy nie było i mnie też nie. No właśnie dlatego mówię. Ej, to ja chciałam to powiedzieć. No wiem, ale no wiesz. Ja dołączyłam, ty w tym roku dołączyłaś, nie wiadomo kiedy, może w wakacje, jakoś tak? No, wakacje. Skąd wiesz, że w wakacje dołączyłam do dziewczyn? A w ogóle ile was było, jak nas nie było, nas 4? 6. What the fuck, 6 to już za mało! Ej, co my wyślemy do słowa na 10-literowe imię? Znaczy, słowa, przepraszam. Nie wiem, może być Pietruszka? Zajebisty pomysł, Fiona! Dajmy Pietruszkę. Ej, a w ogóle idziemy na tą Wigilię do Mercat, czy będziemy się z Wackiem na mózgi się poza? No właśnie, dziewczyny. To już się robi dziwne. Jak to? Srak to, Fiona. Ej, nie mów tak do mnie, Edyta, bo to było bardzo niemiłe, co powiedziałaś. Wiem, Fiona, ale muszę tak mówić, bo jak ktoś mnie wkurzy, to już wiem, że powiem tak brzydko, bo no, zaraz dostaniesz rózgę pod choinkę. Rózgę? Chyba sobie jaja robisz. To chyba ty powinnaś dostać rózgę. Przestaniecie się kłócić? Ej, powiedz im coś, Agata. No okej, Patrycja. Ej, możecie się przestać? Możecie się przestać kłócić? Dobra, Agata, już przestaniemy. Edyta, przestań. Dobra, dobra. Będziesz moją BFF? Oczywiście, Edyta. Ja też, Fiona.
Co mi powiedziałaś, Agata? No nie wiem, uspokoiły się Patrycja. A, okej. Dobra, dziewczyny, możecie przestać pieprzyć? O co ci znowu chodzi, kobieto? Wcześniej było normalnie, a teraz na jakieś fochy robisz do niej. No bo nie podoba mi się to, jak oni się przyjaźnią i mówią po imieniu. Kobieto, odwal się, przecież to normalna rzecz, co ty nie wiesz? Myślałeś, że robimy z ciebie idiotkę? No właśnie. Co ty nie wiesz, że Agata i Patrycja to były BFF? Przecież mówiłem nam, nie? No oczywiście. No widzicie? Co ci w tym w ogóle przeszkadza? No właśnie, nie podoba ci się to, że one się kumplują, czy co? Aurora, weź się ocknij. No dobra, dziewczyny, ocknę się choćbym, nie wiem co. Dobra, dziewczyny, możecie przestać gadać? Teraz idziemy na Wigilię. No okej. Ale w ogóle mam jeszcze jedno pytanie do was. Jakie, Felina? Tylko nie mów, że wiesz co. Co nie? Że nie idziemy do Mercat specjalnie po to, żeby nie otwierać prezentów. Co ty gadasz, Antonina? Uspokój się, przecież będzie otwierał prezenty u niej. A skoro, jak jest u niej Wigilia, to kto tutaj przyłazi, to kto tu będzie przyłaził do naszego domu? Jak nas nie będzie? Święty Mikołaj, a kto inny? Ach, Święty Mikołaj! Wielkie Mico! Jezus Maria, ja się nie rozdwoję. Jak to, Laura? Opanuj się wreszcie, kobieto. Przecież nikt w żadnym świecie nie gryzie. No właśnie, opanuj się lepiej. No dobra, dziewczyny, co, idziemy do tej Mercat? No idziemy. No dobra, dziewczyny, jak tak skoro nalegacie, to okej, no to chodźcie. Idziemy. Ale będzie zajebiście, nie Agata? Ta Wigilia u Mercat, nie? No oczywiście, Patrycja. Już myślałam, że powiesz do mnie Patka, Pati, albo coś z tych rzeczy. Nie no, co ty? Nie powiem ci takiego pseudonimu. Weź się opanuj wreszcie. Chodź, Edyta, idziemy do Mercat na Wigilię. Okej, Fiona. Chodźcie, to już nie tu daleko. O, widzę, że Mercat ma świecąco w domu i puszcza muzykę. Jak ona to robi? Ja właśnie nie wiem. Ja też nie wiem, ja też. Chodźcie, dziewczyny, nie ma czasu do stracenia. No właśnie. Lena, chodź z nami. Okej, nie zgub się. Dobra, nie gadajcie. Jak sądzisz, Patrycja? Czy Wigilia jest super? Ja tak myślę, Fiona, a ty? Ja też. Zajebiście, co nie? Oczywiście. Ej, Patrycja, już dotarłyśmy chyba, nie? No oczywiście, Agata, a co? Mieliśmy nie dotarć? No przecież dotarłyśmy, dziewczyny, jak widać. O, hej, Mercat! Hej, dziewczyny, już słyszałam, że macie ładne imiona. Dziękuję bardzo, a ty już mnie znasz? Nie, skąd to? Przecież zapraszam do mojego domu, chodźcie. A są tam prezenty? No właśnie, powiedz, tylko nie mów, że nie ma. Mercat! Przecież nie mów, że nie ma prezentów pod choinkę twoją. Oczywiście, że jest. Serio? Ej, ty, Patrycja, słyszałaś to? Co, Agata? Są prezenty u niej w Wigilię!
Idziemy je otworzyć? O nie, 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 moje drogie. Najpierw trzeba zjeść kolację. No tak, jak mogłyśmy zapomnieć, że nie jeść kolacji. Mhm. Kolacja to ważna rzecz. Pamiętajcie o tym. Okej, Felina, będziemy pamiętać, nie denerwuj się. Nie denerwuję się, tylko mówię jak coś, Kornelia. W ogóle Patrycja, Agata, ta Wigilia będzie super. No, a ty co uważasz, Patrycja, też super? Oczywiście, że tak, Agata, też super. No. Co dziewczyny, zapraszam do mojego domu. A gdzie są twoi rodzice? Jacy rodzice? Przecież jestem od Gabi. Jestem z Koci Domek Gabi. Co? Ty jesteś z Koci Domek Gabi? Bez jaj, my żeśmy nigdy takiej bajki nie słyszeli. My też nie. Jak coś, to my jesteśmy z Little Pet Shop. O, to fajnie, zapraszam do mojego domu, chodźcie. Wow, ale masz tutaj żarcia, Merkat. No właśnie. Ciekawe, czy starczy dla nas miejsca. A jak nie, to skąd kto weźmie krzesło? Ja tam nie wiem, Kornelia, skąd ja mam ci krzesło wziąć? Przecież to Merkat przygotowała te pyszne danie, co nie? Oczywiście. Edyta, co ty robisz? A ty co ty robisz, Aurora? Ja nic nie robię. To siądź koło mnie, a nie. Będziesz chociaż jeszcze raz się przewalisz, to już nie siadam. Okej. Chodźcie dziewczyny, siadajcie do stołu, musimy zjeść te przepyszne 12 potraw. Jakie 12? No 12, jak widać. Ale coś tu się chyba coś się tutaj w głowie popieprzyło, bo chyba nie ma tu 12, co nie? Co ty gadasz? Co ty gadasz? Przecież to jest Merkat dom i wszystkie jej dania. A poza tym... Patrz! Ej, patrzcie! Ej, patrz! Patrycja, patrz! Co jest, Agata? Patrz, ile jest prezentów pod choinką, nawet podpisane są! Wow! Ej, otworzymy je? Nie teraz, trzeba je zjeść kolację. No tak. W ogóle, wiesz co dostałam w zeszłym roku pod choinką? A co niby? Dostałam przepiękną kosmetyczkę. No co ty gadasz, serio? No oczywiście, a co Patrycja? Nie wiedziała? No właśnie nie wiedziałam, Agata, bo ile lat to było? I rok temu. A co dostałeś rok temu, Agata? Właśnie, powiedz to. Kosmetyczkę. Ja to mówię do Patrycji, co nie Patrycja? Oczywiście, Agata. Dobra, dziewczyny, jemy kolację, a tak poza tym, jak macie na imię? Jezus Maria Merkat, przed chwilą mówiłaś, że znasz nasze imiona, a teraz mówisz, że już nie znasz. To skąd taki pomysł? Znasz nas czy nie znasz?
Znam oczywiście, jak mogła zapomnieć. No właśnie, no to po co mówisz? Jezu. To po co mówisz, że jak znasz na początku przed twoją chałupą, że znasz, po co się przewalasz, Merkat? Ja do ciebie normalnie gadam, a ty się przewalasz. Ja po prostu mam taki ogon z tyłu, nie wiesz, Korneli? No wiem, wiem, Merkat, ale chodzi mi o to, że trzeba te wszystkie 12 potraw zjeść. Ej, Aurora, weź przelicz, ile tych potraw jest. Dobra. Tylko się nie pomyl. No właśnie, nie pomyl się, bo jak się pomylisz, to musisz liczyć od nowa. Okej. Okej, Edyta, zapamiętam to raz na zawsze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chwila, chwila. Ty zrobiłaś 9 potraw? 9 potraw na Wigilię? Merkat, chyba żeś ty do reszty zwariowała. Jakie 9 dań? Przecież powinno być 12. Serio ty policzyłaś? Serio z 9? No oczywiście, weź się przelicz. No dobra, teraz wam powiem, ile jest. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Faktycznie jest 9. Ej, Merkat, nie oszukuj nas. Ale co ja zrobiłam złego? Ja nic nie zrobiłam. Edyta i Aurora przed chwilą przeliczyły dania. I co wyszło z tego? Że jest 9 potraw na stole. Więc musisz jeszcze dołożyć mniej więcej... Mniej więcej trzeba jeszcze 4 przełożyć. Tak, tak, masz rację, Feli. Trzeba jeszcze 4 potrawy przeliczyć. Znaczy przełożyć do tego jednego stołu. Ale no szkoda, dziewczyny, skąd ja mam wziąć 4 dania, jak mam tylko 9 rzeczy? Ty 9 rzeczy masz w lodówce? Ej, coś chyba jej pokręciło w głowie, nieprawdaż, Agata? Oczywiście, że tak, Patrycja. No, widzisz? Zrobiła niby 9 potraw. Zrobiła... Miało być co najmniej 12. Znaczy, miało być wszystkie 12. A to się okazało, że 9 potraw jest na tym stole. No ja pierdolę, ha, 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 ha. Musisz jeszcze 4 przełożyć. Właśnie, bo tak to nie zeżremy wszystko. A co mieliśmy niby zeżreć? Nie wiem. Te wszystkie 9 potraw? No bez jaj, przecież nikt 9 potraw nie zje. Musisz jeszcze 4 dołożyć, słyszysz? Tak, tak, słyszę, ale no nie mam tylko tyle dań. Dobra, jemy te żarcie i możemy otwierać te prezenty. Zobaczymy, kogo jest kogo. A co się stanie, jak nie są podpisane? Przecież widziałam, kobito, że są podpisane, nie widzisz? A, no tak, widzę, widzę. Opanuj się, Antonina, spokojnie. Zjemy te wszystkie 9 potraw, jak ty uważasz, Merkat, ale następnym razem zrób 12 potraw. Przyszło święta. Okej.
Po zjedzeniu. Dobra, dziewczyny, otwieramy te prezenty, co? A w ogóle Merkat, gdzie ty masz prezent? Tutaj pod krzesłem. No to mi pokażesz. Znaczy nam pokażesz. Chodźcie, dziewczyny, otwieramy prezenty. Zobaczymy kogo z kogo. Jak widać, są podpisane, tak? No oczywiście, czemu nie? Laura, chodźcie, otwieramy prezenty! Wigilia się jutro zbliża. Znaczy, my dzisiaj zrobiliśmy Wigilię, zrobiłyśmy, w cudzysłowie, ale tak czy siak, to mamy już załatwione. W ogóle, Merkat, mam do ciebie jedno pytanie. Jak? Gdzie jest twój prezent? Tutaj pod w krześle. W krześle ty masz prezent? A gdzie ty ma... A jak go rozpakowałaś? Nie wiem, był pod choinką, a potem Mikołaj przyniósł dla was, specjalnie dla was, 10 prezentów. Ej, ciekawe, które jest moje, nie Agata? A ciekawe, które jest moje, nie Patrycja? Oczywiście. Teraz to zobaczymy. Kto jest pierwszy w kolejności? No Patrycja oczywiście, tak? A, no tak. Czekaj, gdzie prezent dla Patrycji? Tutaj. O, ciekawe, co Patka wylosuje. Dziewczyny, patrzcie, co Patrycja dostanie. Trzymaj, Patrycja. Dzięki, Agata. Dzięki. Jaka Agata? Dzięki, Antonina. Co dostaniesz, Patrycja? Ja właśnie nie wiem, co dostanę. Ja już się boję, Agata. Dała ci dla mnie prezent. Dobra, chwila, Agata, niech Patrycja najpierw otworzy. Dobra, zobaczymy, co mamy. O mój Boże! Czy to jest o czym ja myślę? Co dostałaś? Ona dostała z Milky Secret Box. O Boże, Patrycja, ty serio to dostałaś? A napisałaś w ogóle list do Mikołaja? Nie, ale dostałam takiego pięknego trygyska. Jezus. Ja muszę zrobić zdjęcie, czekajcie. Dobra. Teraz Agaty kolej. Ale ja też bym chciała takiego mieć. A skąd Mikołaj by wiedział, że zbierasz takie gówno? No nie wiem. Nie wiem, Patrycja. A co dostaniesz, Agata? Ja właśnie nie wiem, co dostanę, już się boję. Podać ci prezent, Agata? Tak, tak. Czekaj. Kurde, no serio? Mój prezent jest daleko? Nie, tutaj jest. Masz. Dziękuję, dziękuję bardzo. Co ja teraz dostanę? Ja właśnie nie wiem, co dostaniesz. Dziewczyny, wszyscy na Agatę patrzymy. Dobra. Otwieraj, co ty tam masz w tym pudle, znaczy w tym czymś. Dobra, i potem się ustawcie. Okej. Ja już się boję, co dostaniesz. Ja też. Ja tak samo.
O mój Boże! Co się stało? Dostałem kameleona! Ale fajny! Ja też bym chciała. Ale no nie chciałaś, bo już rozpakowałaś swój prezent, tak? Oczywiście. Dobra. Trzeba fotę z nim zrobić. A potem to trzeba wszystko posprzątać, nie? Bo tak taki syf nie będzie leżał. Taki bajzel. Wiem. Dobra, teraz mój prezent. Ej, ty, czy widzicie to samo co ja? Ale co? To jakiś list jest. Czekaj, muszę go przeczytać. Boże, jak mogę ci go przeczytać? Nie, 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 nie. Jeszcze raz nie. To jest mój prezent, mój list i moja Wigilia. Rozumiecie, o co chodzi? Tak, tak, wiemy. Dobra, przeczytam. Droga Cornelio, miałem nadzieję, że byłaś grzeczna w tym roku, jak i twoje dziewczyny. Pozdrawiam, święty Mikołaj. O to chyba miło z jego strony, że tak napisał, co nie? Oczywiście. Ciekawe, co dostanę, tylko nie mówcie, że jakąś pierdołę. Serio, ja miałam takie gówno niby zbierać? Co to w ogóle jest? Właśnie nie wiem. Zrobię sobie fotę i już. Nie chciałam mieć takie gówno na taką Wigilię, no. No to są chyba jakieś jaja. Dobra, teraz Aurora. Ciekawe, co dostanę. No ciekawe, tylko nie mów, że jakąś pierdołę z Milki. O, ty coś innego masz. Ciekawe, co dostaniesz, Aurora. No właśnie. O Boże, ty mój! Co się znowu niby stało? Dostałam torebkę! O Boże, ale fajnie. Zrobiłam sobie znowu fotę. Dobra, nie gadajcie, tylko otwierajcie prezenty i już. Okej. Tylko kto jest piąty w kolejności? No ty, kobieta, a kto inny? Dobra. To jest mój prezent. A czemu taki niby mały mi dał święty Mikołaj? Właśnie nie wiem. Zobacz, co ty tam masz. Dobra, nie gadajcie, otwieramy prezenty i spadamy na chatę. No właśnie. I dostałam Moji Popsa. To jest mój prezent. Ciekawe, co dostałam. Możecie się przesunąć, dziewczyny. Dobrze. To jest taki świąteczny klimat, ja już czuję. Jutro. Coś to otwieramy, to 24 okienko. Dobra. Teraz tu. Teraz moja kolej. To to. Jakiś taki płaski niby prezent. Dobra, dostałam takie gówno. Dobra. Jest git. Teraz moja kolej. Lena. Czekaj, ja muszę to otworzyć. Ja dostałam takiego z Milki. Taką małpę. Wiecie, o co chodzi. Dobra, robię fotę.
Dobra, ciekawe, co teraz Fiona dostanie. Rózgę. Rózgę ty dostaniesz? Przecież nigdy na Wigilię nie dostałeś rózgi. Właśnie wiem. Mój prezent. Sorry, Mercat. Nic się nie stało. Mój prezent. Czemu takie małe znowu dali, tak jak Antonina? Ja dostałem taki płyn Moji Pops. Dobra, biorę. Dobra. Edyta, pokaż swój prezent, dostaniesz. Dobrze. Dostałam figurkę Kinder Niespodzianki z Harry'ego Pottera. O mój Boże, ja zawsze chciałam to mieć. Dobra, robię foto. Dobra. Każdy mi przedstawia swój prezent. Oto prezenty dziewczyn, jak sami widzicie. To są wszystkie prezenty. Polecamy również, żeby zostawić łapki w górę i żeby pamiętać o subskrypcji. Mam nadzieję, że jeszcze jutro się zobaczymy. Tak. Na razie. Słuchajcie, jeszcze chciałam powiedzieć, że od wczoraj noszę okulary, ponieważ miałam słaby wzrok i teraz wyglądam tak w okularach. No, także tak. Także ja miałam słaby wzrok i teraz muszę... Jak się nie naprawi wzrok, to muszę cały, cały czas i całe lata nosić okulary. Bo jak będę ściągała okulary, to i tak nic nie widzę. Znaczy, z bliska widzę, z daleka nie, wiecie, o co chodzi. Znaczy, takie fakty, taki bonus wam daję, że po prostu jestem w okularach, o, tak powiem. Dobra. Ja już nie przeszkadzam, wesołych, spokojnych świąt i życzę wszystkim wszystkiego dobrego. I pamiętajcie, żeby ta jutrzejsza Wigilia się była udana, bo jutro będę nagrywać, mam nadzieję, że będę jutro nagrywać te, co dostałem na Wigilię, bo już znowu mnie nie było ewentualnie, bo w którymś tam miesiącu robiłam powrót i teraz znowu powrót. Wiecie, o co chodzi. A dobra, już wam nie przeszkadzam. Wesołych, spokojnych świąt. Do zobaczenia jutro.